Google Maps. Wyszukiwanie lokalizacji i wyznaczanie trasy podróży. Google Maps to serwis internetowy Google oferujący bazę map opierającą się na zdjęciach satelitarnych całego świata. Google Maps pozwala na wyszukiwanie dowolnego miejsca na świecie oraz wyznaczenie punktowej trasy podróży. W celu dokładniejszego określenia lokalizacji należy włączyć GPS w telefonie. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, przeczytaj rozdział Włączanie GPS. Dotknij ikonę Programy znajdującą się na ekranie głównym. Dotknij ekranu i przesuwając w górę lub w dół, znajdź i dotknij ikonę Mapy. Kliknij OK. Aby rozpocząć wyszukiwanie lokalizacji, kliknij przycisk Menu. Wybierz Wyszukaj. W polu tekstowym wpisz zapytanie. Dotknij Szukaj. Google Maps wyszukał dostępne miejsca i pokazał je na mapie. Aby powiększyć widok mapy, dotknij ikonę Powiększ. Aby pomniejszyć widok, dotknij Pomniejsz. Możesz również powiększyć widok mapy, dotykając ekran dwoma złączonymi palcami i nie odrywając ich od ekranu, rozsunąć je względem siebie. Analogicznie, aby pomniejszyć widok mapy, wykonaj ten sam ruch, lecz w odwrotnej kolejności. Aby przejść do listy wyszukanych lokalizacji, dotknij ikonę Lista. Z listy wybierz szukaną lokalizację. Aby wyznaczyć trasę dojazdu, dotknij ikonę Trasa. Domyślnie ustawiony jest samochodowy tryb nawigacji. Jeśli chcesz zmienić tryb nawigacji na pieszo lub komunikacja miejska, wybierz odpowiednie ikony. Kliknij Przejdź. Trasa została ustalona i pokazana w punktach. Na górze ekranu znajdują się informacje o długości trasy i orientacyjnym czasie podróży. Aby zobaczyć wyznaczoną trasę na mapie, dotknij Pokaż na mapie. Kliknij na strzałki znajdujące się po bokach wyznaczonego punktu, aby przejść do kolejnych punktów trasy. W ten sposób Google Maps punkt po punkcie poprowadzi Cię do miejsca docelowego. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Domek.